Witam Was ponownie z naszego studia w Gdańsku. Mamy bardzo ciekawego gościa, bo z nami jest pan Wojciech Kaczmarczyk, dyrektor Narodowego Instytutu Wolności.
Dzień dobry.
To jest to logo, które widzicie <laughs> na końcu większości naszych programów. A panie dyrektorze, my się od 2 dni pytamy w zasadzie wszystkich naszych gości o to, o taką refleksję, co nam po 40 latach zostało z tej wielkiej idei Solidarności.
No to jest bardzo ciekawe pytanie. Ja myślę, że warto wrócić pamięcią do słów papieża Jana Pawła II chyba z 1987 roku tutaj w Gdańsku na Zaspie, kiedy mówił o Solidarności, mówił o Solidarności przez duże S, ale mówił także o Solidarności przez małe S. I to jest to, co się 40 lat temu wydarzyło tutaj w Gdańsku, ale także w innych miejscach Polski, ten niezwykły fenomen społeczny, czyli solidarność przez duże S, to jest ciągłe zobowiązanie i wezwanie do tego, aby tę solidarność z tamtego czasu przekładać na solidarność przez małe s. Czyli zawsze jedni z drugimi, a nigdy jedni przeciw drugim. To nie zawsze się udaje, to ta polaryzacja życia społecznego, życia politycznego w Polsce pokazuje, że jest z tym akurat teraz może kiepsko, ale cały czas powinniśmy mieć w głowie ten wzór, do którego powinniśmy dążyć. I to jest przesłanie Solidarności.
To jest bardzo ciekawe, bo w zasadzie każdy nasz i każda z naszych rozmówczyń właśnie podkreślali to, że w tym momencie jest nam, no, kiepsko u nas jest z tą solidarnością, że się różnimy, że trudno nam się jest porozumieć. A drugi człon jakby nazwy Narodowego Instytutu to jest też Centrum Społeczeństwa Obywatelskiego. Jakie jest pana zdanie na ten temat?
Ale no, oczywiście to w przekazie medialnym, w tym obszarze politycznym rzeczywiście tak jest. Natomiast jeżeli popatrzymy na życie społeczne, chociażby ten czas epidemii pokazał, jak bardzo Polacy potrafią być solidarni, jak bardzo wiele młodych ludzi, na przykład harcerzy, śpieszyło z pomocą starszym emerytom, seniorom.
nie pozostawiając ich samych w zamknięciu, wspierając ich, pomagając im chociażby w ten sposób, że donosili w tych pierwszych dniach epidemii jedzenie takim osobom. Więc z tą solidarnością w takim wymiarze najbardziej lokalnym, najbardziej oddolnym, najbardziej ludzkim, najbardziej obywatelskim nie jest źle. Polacy są solidarni. Wymiar pracy wolontariackiej, jak popatrzeć w Polsce, to jest według danych gusowskich, te dane się oczywiście zmieniają, ale w którymś tam momencie prawie 3% produktu krajowego brutto wytwarzali wolontariusze, 41 miliardów złotych pochodziło z pracy wolontariackiej. To też pokazuje, że ludzie chcą się angażować, chcą być solidarni. Myślę, że mamy na czym budować. Jest ta tkanka społeczna, tkanka solidarności jest wciąż, jest mocna, jest zbudowana i na niej trzeba budować, na niej trzeba tworzyć nowe instytucje, które tę zasadę solidarności będą urzeczywistniać.
No, pana instytucja powstała między innymi po to, tak, żeby też jakby to budowanie i te ruchy oddolne wspierać. I faktycznie no, trzeba przyznać, że wywołaliście trochę rewolucji w formie wspierania chociażby organizacji pozarządowych. No, program rozwoju organizacji PRO i dotacje, które są instytucjonalne, to trochę przewróciło ten nasz mały światek pozarządowy.
To sięgnijmy trochę wstecz. W 2003 roku została uchwalona ustawa o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. Niektórzy nazywają tę ustawę konstytucją trzeciego sektora i rzeczywiście jedną z niezwykle ważnych, jednym z dorobków, częścią tego dorobku ustawy pożytkowej jest to, że został ucywilizowany system realizacji zadań publicznych z udziałem organizacji pozarządowych. Szereg miliardów, ileś tam miliardów złotych co roku trafia do organizacji pozarządowych, w większości samorządów. Ale ustawa także zawiera pewne dysfunkcje. No właśnie to, że wszyscy, władza, administracja, samorządy przyzwyczaiły się, czy władza samorządowa przyzwyczaiły się do tego, że organizacje pozarządowe należy włączać do systemu realizacji zadań publicznych, ale już niekoniecznie może wspierać ich działania. Doprowadziła do takiej sytuacji, że wiele zadań publicznych, tych, za które odpowiedzialne są jednostki samorządu terytorialnego, realizowane są przez organizacje pozarządowe i organizacje są zmuszane niejako do tego, aby wkładały swój własny wkład finansowy, rzeczowy, osobowy, żeby ludzie w organizacjach pozarządowych pracowali za darmo, jako wolontariusze.
To nie tak powinno być. To nie tak powinno być. Stąd gdzieś w 2012-2013 roku powstał pomysł, już bardzo taki konkretny pomysł przygotowania na przyszłość pewnego programu, który będzie programu wsparcia przez państwo organizacji pozarządowych, który będzie odbiegał, odchodził od tego paradygmatu realizacji zadań publicznych, a raczej tworzył alternatywny, równoległy system wsparcia, czyli wsparcie instytucjonalne. Tak jak kiedyś na jednym z forów inicjatyw pozarządowych w Rzeszowie, już wtedy wiceprezes Rady Ministrów, pan profesor Piotr Gliński, powiedział, że organizacje pozarządowe są niezwykle ważnym elementem demokracji. Państwo jest odpowiedzialne za to, żeby je wspierać. Stąd pomysł na te programy, na to, żeby najpierw włączyliśmy do realizacji programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich tę zasadę, że organizacja może do 20% swojego budżetu, który otrzymuje z tego programu, przeznaczyć na swój rozwój instytucjonalny. Potem powstał program rozwoju organizacji obywatelskich, który w tej największej swojej części wspiera właśnie to, co organizacje realizują na co dzień, czyli swoją misję, ale także umożliwia im rozwój poprzez szkolenia, poprzez zakup sprzętu, poprzez zatrudnienie personelu, poprzez tworzenie programów rozwoju strategii fundraisingowych, poprzez wymianę doświadczeń z innymi organizacjami. Tutaj pomysłowość jest praktycznie rzecz biorąc nieograniczona, ale ten program, ale także inne programy, które w tej chwili powstają, zakłada również to, że są takie sektory działania organizacji obywatelskich, które są bardzo istotne i z racji na to, w jaki sposób funkcjonują, niedoinwestowane. Nie ma możliwości albo realizowania przez te organizacje zadań publicznych, bo taka jest specyfika tej branży, a dodatkowo jeszcze bardzo trudno tego typu organizacjom znaleźć środki na działalność ze źródeł prywatnych albo chociażby z dotacji samorządowych. To są media obywatelskie, lokalne media obywatelskie. No państwo są tego najlepszym przykładem. Problemem mediów jest to, że tych lokalnych mediów obywatelskich jest to, że jeżeli dostają pieniądze z lokalnego samorządu, no to powoli wchodzą w taką zależność, która z czasem przekształca się w taką relację, która już spowoduje, że to już nie krytyczny właśnie.
No ciężko zrobić jakiś materiał tak <laughs> krytyczny.
To są organizacje watchdogowe, lokalne właśnie, ten sam mechanizm. To jest harcerstwo. Harcerstwo, które w Polsce działa od ponad 100 lat, które ma bardzo piękną kartę w dziele wychowania młodych ludzi, młodego pokolenia.
Harcerstwo, które w niektórych krajach, także w Europie, jest w ustawach wpisane jako partner, strategiczny partner państwa. To jest metoda, która jest sprawdzona od dziesięcioleci, metoda wychowawcza sprawdzona od dziesięcioleci. To są struktury, które są sprawdzone w wielu bardzo trudnych często działaniach. Dlaczego takie same wymogi stosuje się wobec organizacji, wobec szerokiego kręgu organizacji pozarządowych i organizacji harcerskich, które można powiedzieć są bardziej znane, które są bardziej rygorystycznie również zarządzane wewnętrznie. Stąd powstał pomysł na to, aby wspierać tego typu organizacje, nie tylko finansowo, ale tworzyć taki system instytucjonalny, który jest bardziej przyjazny dla organizacji harcerskich. Właśnie włącza je do tego, do takiego myślenia państwa, w którym harcerze stają się partnerem, a nie tylko tym klientem administracji publicznej, tym proszącym o środki. Partnerem to znaczy nie tylko realizujemy coś wspólnie, nie tylko administracja zaprasza harcerzy do tego, żeby realizować coś wspólnie, ale zaczynamy myśleć o tym, jak to coś zrobić wspólnie.
Wspólnie.
Bardzo ciekawe przykłady, chociażby z jesieni ubiegłego roku, kiedy kontynuując tę właśnie myśl, harcerze zawiązali partnerstwo z Wojskami Obrony Terytorialnej. Umowa partnerska, która przewiduje to, że właśnie WOT ma wspierać instytucjonalnie harcerzy w rozmaitych działaniach, natomiast harcerze oczywiście są tym naturalnym rezerwuarem zasobów WOT-u w przyszłości, co oczywiście nie oznacza, że wszyscy harcerze mają stać się w przyszłości żołnierzami WOT-u, natomiast tych pól współpracy, przestrzeni współpracy w tym przypadku jest bardzo wiele.
Mam taką nadzieję. <laughs>
Kolejnym przykładem takiego sektorowego wsparcia organizacji pozarządowych są uniwersytety ludowe, które mają już dwustuletnią tradycję działania w wielu krajach skandynawskich, w Danii, w Norwegii, w Szwecji, w Niemczech.
U nas ich jest kilka na razie, prawda? Takich działających.
U nas jest też bogata tradycja, bo pierwsze uniwersytety ludowe w Polsce powstawały jeszcze pod zaborami w XIX wieku.
Mhm. Mhm.
I ta metoda grundtvigiańska jest obecna w Polsce jeszcze po II wojnie światowej, jeszcze w czasach komunizmu funkcjonowało to środowisko uniwersytetów ludowych.
Mhm.
Potem nastąpiło pewne odrodzenie po latach, po odzyskaniu pełnej wolności w latach 90.
Mhm.
Tego środowiska. Powstawały nowe uniwersytety. Niektórzy biskupi diecezjalni zakładali katolickie uniwersytety ludowe.
Mhm.
Niestety z braku funduszy ostało się rzeczywiście kilka, kilkanaście takich inicjatyw. Chcemy, aby ta metoda, znowu sprawdzona metoda od dziesięcioleci, metoda edukacji pozaformalnej, metoda edukacji, która nie sprowadza się do tego, że ktoś się uczy po to, aby uzyskać certyfikat,
Tylko żeby coś umieć.
tylko po to, żeby się czegoś nauczyć, żeby zdobyć umiejętności, które będą mu potrzebne na dalszych etapach życia. Taka metoda też, która zakłada formułę partnerstwa między tymi, którzy uczą, są bardziej doświadczonymi, są mistrzami, nauczycielami i tymi, którzy mają być uczniami w tym Uniwersytecie Ludowym, chcą się czegoś nauczyć, ale oni wnoszą do ULU, do Uniwersytetu Ludowego także już swoje doświadczenie. To jest metoda edukacji pozaformalnej osób dorosłych, więc to nie przychodzą ludzie, których trzeba uczyć czegoś od podstaw, tylko to są ludzie często przynoszący swoje, no, czasami nawet pokręcone historie życiowe, zawodowe i chcą coś zrobić ze swoim życiem. Państwo również dostrzega w uniwersytetach ludowych potencjał, wartość i chce wspierać tego rodzaju instytucje. Kolejną branżą, którą zapewne w 2020 roku zostanie objęta wsparciem państwa, są organizacje poradnictwa. To też jest duży ruch sektora obywatelskiego, świadczącego wiele usług w zakresie poradnictwa rodzinnego, psychologicznego, prawnego, obywatelskiego, konsumenckiego, które działa znowu trochę na zasadzie doraźności. To czasami jest działanie wolontariackie pro bono prawników, którzy przy uniwersyteckich poradniach prawniczych działają. Czasami jest to bardziej sformalizowane, bardziej zinstytucjonalizowane działanie, ale znowu ten sektor, ta część sektora obywatelskiego, świadcząca bardzo ważną funkcję w państwie, pomagająca wydobyć się z takiego zaklętego kręgu niemożności ludziom, którzy popadają w jakiś problem, zasługuje na to, aby państwo zobaczyło, dostrzegło tę formę działania organizacji pozarządowych i ją doceniło, i znalazło w niej wartość i stworzyło jakiś program, jakiś pomysł na to, wspólnie zresztą z tym środowiskiem, jakiś pomysł na to, aby te organizacje mogły się rozwijać, mogły jeszcze lepiej, bardziej kompleksowo świadczyć dobre usługi na rzecz obywateli. To jest pomysł na to, w jaki sposób należy, w jaki sposób można wspierać, w jaki sposób państwo może wspierać organizacje pozarządowe. To jest pomysł, który Nie jest czymś wyjątkowym. Te nasze rozwiązania, to nie odkrywamy Ameryki.
To są takie rozwiązania, które już są gdzie indziej sprawdzone.
To są rozwiązania, które no powiedzmy w niektórych przypadkach są specyficzne w Polsce, natomiast sama idea taka tego, ażeby państwo wspierało sektor pozarządowy w sposób instytucjonalny, jest obecna w bardzo wielu państwach.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, dość powiedzieć, że Brytyjczycy co roku ze środków pozyskanych z hazardu, z dopłat do gier, przeznaczają pół miliarda funtów na wsparcie instytucjonalne organizacji pozarządowych.
Mhm.
My na razie mamy 40 milionów, ale to jest i tak dużo więcej niż było 2 lata temu, bo wtedy było nic.
<laughs> To jest dopiero początek. <laughs> Niż było. Mhm. A to jest niesamowite, jak to jest bardzo w sumie szerokie spektrum tego wsparcia i tej różnorodnej pomocy. Znaczy, jak to się stało, że to właśnie wy dostrzegacie tą potrzebę, że dostrzegliście te uniwersytety ludowe, że dostrzegliście no, media obywatelskie. W Europie na przykład media takie oddolne, obywatelskie są wspierane i one się rozwijają. U nas to do tej pory w ogóle był taki temat, który był gdzieś tam pomijany, watchdogi. Jak to zobaczyliście?
To jest bardzo proste pytanie. Promotor <clears throat> tej zmiany instytucjonalnej, profesor Piotr Gliński, wiceprezes Rady Ministrów i przewodniczący Komitetu do Spraw Pożytku Publicznego, zanim był wicepremierem, zanim został wicepremierem w 2015 roku, pracował naukowo, ale także był działaczem organizacji obywatelskich 30 lat jego życia, więc to jest coś, co to jest wiedza, którą się zdobyło w praktyce. Także moje 20 lat życia zawodowego przed tym, jak zostałem pracownikiem administracji publicznej, było związane z różnymi organizacjami pozarządowymi. To jest wiedza, którą mamy z doświadczenia, z naszego codziennego życia. Ale myślę, że to nie wystarcza. Przez te ostatnie 4, już prawie 5 lat bardzo wiele jeździmy po kraju, bardzo wiele spotykamy się z ludźmi. Cały czas pytamy, cały czas rozmawiamy, cały czas wsłuchujemy się w to, jakie są bieżące potrzeby organizacji pozarządowych, czyli to jest wiedza, która płynie z ciągłych rozmów, z ciągłego spotykania się z ludźmi, stworzenia przestrzeni rozmowy, przestrzeni dialogu. To są moje systematyczne spotkania z Konwentem Wojewódzkich Rad Działalności Pożytku Publicznego, moje uczestnictwa i także pana premiera z forach organizacji pozarządowych. To są wiele takich także spotkań z pojedynczymi organizacjami, za co zresztą bardzo im dziękuję, że chcą się dzielić z nami swoimi problemami również. W jaki sposób to także buduje zaufanie tych organizacji do Ludzi, którym została powierzona odpowiedzialność za podejmowanie pewnych decyzji politycznych, także decyzji instytucjonalnych. Myślę, że właśnie tak powinno być. No, bez tego dialogu, bez tej rozmowy, nie z własnej mądrości nie zbuduje się dobrych rozwiązań instytucjonalnych.
A gdybyśmy tak wrócili do tego pierwszego pytania i trochę je odwrócili, bo no, co nam zostało z Solidarności, to już pan powiedział, a co nas czeka w przyszłości? Czy nam ta Solidarność jeszcze będzie potrzebna i jaka ona nam będzie potrzebna? W takim długofalowym wyzwaniu.
Mhm. To, co jest kluczem do zbudowania społeczeństwa obywatelskiego, to wysoki i stale rosnący poziom kapitału społecznego. Kapitału społecznego, który buduje więzi zaufania pomiędzy ludźmi, pomiędzy grupami społecznymi, czyli kapitału społecznego, krótko mówiąc, który buduje wspólnotę. No, kapitał społeczny to jest właśnie taka odwaga wyjścia ze swojego własnego domu, mieszkania i stworzenia czegoś razem z ludźmi, którzy no, nie są moimi, nie są moją bezpośrednią rodziną, tylko są ludzie obcy, prawda? Stworzenia pewnej wspólnej rzeczy, wspólnego dzieła z kimś innym. Do tego jest potrzebne zaufanie, do tego jest potrzebne ograniczanie trochę siebie, bo już nie jestem tylko ja, ale jesteśmy my, a to znaczy, że nie liczy się tylko mój własny partykularny interes, ale także muszę uwzględnić potrzeby innych ludzi. Więc ta solidarność przez małe s to ta solidarność, której zakłada się chęć, intencję, wolę budowania czegoś razem, powinna przekładać się na zwiększanie, na ciągłe zwiększanie przestrzeni kapitału społecznego, a więc tworzenie nowych organizacji pozarządowych, angażowanie się w dzieła społeczne, wolontariat, jeszcze większy poziom wolontariatu w każdym wieku, od młodego człowieka, od tam wieku kilkunastu lat, kiedy zaczyna się, młodzi ludzie zaczynają wchodzić w wolontariat, aż po wiek senioralny. U nas zwłaszcza tym <clears throat> wolontariatem seniorów nie jest najlepiej, dlatego że ludzie, którzy kończą swoją aktywność zawodową, Ostatni dzień w pracy, podziękowania, laurki, jakieś prezenty, potem wracają do domu i za nimi te drzwi mieszkania się zamykają. To oczywiście
Coraz rzadziej na szczęście, coraz rzadziej chyba.
nie jest tak zawsze, jest coraz więcej takich enklaw właśnie, jak pani mówi, gdzie jest szansa na to, żeby ci ludzie wychodzili z domu.
Mhm. Mm.
Przy parafiach na przykład są tworzone przestrzenie do tego, aby właśnie, żeby coś tworzyć razem.
Mm. Uniwersytety trzeciego wieku. Mm.
Więc angażowanie się w wolontariat w jeszcze większym stopniu. Myślę także, że ten kapitał społeczny powinien również polegać na tym, że im bardziej społeczeństwo polskie się bogaci, im bardziej jesteśmy zamożni, im więcej zasobów posiadamy, tym bardziej powinniśmy umieć się dzielić tym, co nam się uda, niekoniecznie zawsze tylko i wyłącznie swoją własną pracą, ale także pracą, która się odbywa w jakichś warunkach, dzięki czemuś, dzięki komuś, dzięki wsparciu jakiejś instytucji, to tymi zasobami, które nam się udało uzyskać, powinniśmy się w sposób dojrzały dzielić z innymi.
Mhm.
Mieć odwagę tego, żeby trochę się wyzbyć z tych zasobów, nie wyrzucać ich do śmieci, być odpowiedzialnymi także za innych, dostrzegać potrzeby wśród innych ludzi.
Mhm. No jeśli tak będzie, to będzie cudownie. Ja bym sobie życzyła tej solidarności przez małe S więcej.
Tak jest.
<laughs> Dziękuję panu bardzo za rozmowę. A was, kochani, zapraszam na relację Sebastiana ze strefy.